Zielona Brama. Miasto Królów. Przez tą bramę kiedyś wjeżdżali królowie do Gdańska. Przez tą bramę królowie polscy. I byli kimś wielkim. Władali Polską różni królowie. Przez tą zieloną bramę wjeżdżali w nią. Chcę ci powiedzieć o pewnym królu, który wjechał do mojego życia. Do mojego, prywatnie i personalnie. I on wszedł przez bramę mojego serca. I nie mówię ci tutaj o czymśkolwiek, co starasz sobie wyobrazić w swojej głowie. Mówię ci o królu i Panu Panów, o Jezusie Chrystusie, jak wszedł przez bramę mojego serca. I nie wiem, czy przez twoje serce wszedł kiedykolwiek. Lecz On wszedł przez moje serce. Jezus Chrystus, zmartwychwstały Bóg. Nie wiem, czy Go poznałeś. Personalnie, osobiście. Ja Go poznałem. Poznałem Go. Osobiście i personalnie. I może kiedyś wiedziałem dużo o Nim. Tylko wiedziałem, lecz Go nie znałem. I może sobie myślisz, że On nie jest dostępny dla ciebie. Może tak sobie myślisz. Lecz On jest dostępny dla ciebie. Tak jak był dostępny dla mnie. I On wszedł przez bramę mojego serca. Ja powiedziałem Mu, żeby On przyszedł. I On przyszedł. Przyszedł do mojego życia. Zmartwychwstały Bóg. Jezus Chrystus. Nie jestem religijnym człowiekiem w ogóle. Nazywam się Paweł Larma, jestem ewangelistą. I głoszę dziś Ci Słowo Boże. Tutaj właśnie przy Zielonej Bramie. Jak kiedyś wjeżdżali nią królowie. Tak samo dziś możesz Ty dokonać wyboru, by przez Twoją bramę Twojego serca wszedł Król Królów, Pan Panów, Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, zmartwychwstały Bóg. Zmartwychwstały.
I nie wiem, czy go znasz, czy go nie słyszałeś w ogóle. Lecz On jest żywy. On zmartwychwstał w ciele. Grób jest pusty. Grób jest pusty. I może wielu ludzi mieć z tego bekę. Zadaj sobie pytanie, jaka beka będzie, jakbyś gdzieś umarł, gdzie się znajdzie? Gdzie się znajdziesz? Słowo Boże nam mówi, że człowiekowi jest dane jeden raz umrzeć, a potem sąd. I nie wiem, czy dla kogoś to będzie śmieszne. Jak zobaczy, że jego życie mija z prędkością światła i w okamgnieniu znajdzie się po drugiej stronie. Po drugiej stronie swojego życia. I wtedy będziesz musiał się zweryfikować, gdzie jesteś. Albo z Jezusem, albo pójdziesz do diabła, do Lucyfera. Nie ma nic innego. Jezus raz na zawsze dokonał wymiany na krzyżu Golgoty. Zamiast nas poszedł na krzyż. Zamiast nas. Zamiast nas. To jest do uleczenia. Rak jest do uleczenia. 2000 lat temu Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty rozchorował się każdą jedną chorobą. Każdą jedną. I ludzie winią Boga. Lecz nie wiedzą, że większość chorób jest od diabła, nie od Boga. Bóg stworzył człowieka doskonałego kiedyś. W ogrodzie Eden. Człowiek się zbuntował przeciwko Bogu. Poszedł swoją stroną. Swoją. Poszedł tam swoją stroną. Bóg dał ziemię synom ludzkim, lecz człowiek wszystko przepuścił pomiędzy palcami i sprzeciwił się Bogu. I poszedł swoją stroną. Bóg dał ci wolny wybór, masz ośrodek decyzyjny. Sam dokonujesz wyboru. Masz wolną wolę. I nikt tej woli nie przemoże. Ty dokonujesz wyboru. Albo będziesz z Jezusem na wieczność, albo będziesz z diabłem, z nikim innym. Z nikim innym.
Diabeł! Diabeł!
Diabeł został pokonany 2000 lat temu na krzyżu Golgoty. Jezus wstąpił do piekieł po śmierci. Splądrował piekło i odniósł zwycięstwo. On pokonał śmierć. Pokonał śmierć. I po 3 dniach zmartwychwstał. W ciele. W ciele. I On powołał ludzi, którzy oddali Mu swoje życie. Słowo Boże mówi w Ewangelii Jana, w 1. rozdziale i 12 wersecie, że tym, którzy Go przyjmą, On da prawo stać się dziećmi Jego. Tym, którzy wierzą w Jego imię. Czy ty wierzysz w imię Jezusa? Albo je depczesz, albo w nie wierzysz. I może myślisz sobie, że wiara to są różne denominacje, różne wyznania. Słowo Boże nam mówi w liście do Hebrajczyków w 12 rozdziale, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewasz i przeświadczeniem tego, czego nie widzisz.
Człowiek wierzący to człowiek pewny. Ty musisz sam zweryfikować swoje serce, w jakim miejscu jesteś. Czy jesteś osobą, która zna personalnie Jezusa Chrystusa? Ja Go poznałem personalnie. Personalnie. Jak kiedyś zawołałem Jego i On przyszedł i odczuł, że to jest osoba. To jest osoba. To jest ktoś żywy. On jest żywy i zmartwychwstały. My jesteśmy ludźmi, którzy Go poznali personalnie osobiście w swoim życiu. Nie gdzieś wyczytali o Nim, lecz zaprosili Jego do serca. I gdy Go poznasz, Jego obecność, Jego ducha, zobaczysz, że to jest osoba. To nie jest jakaś Bozia malutka. Tak. On nie jest gdzieś ulepioną jakąś rzeźbą na krzyżyku. On jest duchem. On jest duchem. On gdy szedł do nieba, powiedział do swoich uczniów, że On idzie przygotować miejsce, aby gdzie On jest, mogli być ci, którzy uwierzą w Niego. Albo uwierzysz w Niego, albo zbagatelizujesz to. Ty dziś dokonujesz wyboru. Dokonujesz wyboru. Sam, personalnie. Nie dokona tego wyboru za ciebie ani matka, ani ojciec. Ani żaden ksiądz, prałat czy kapellan. Nikt nie dokona. Ty sam musisz dokonać wyboru. Czy ty chcesz poznać osobę Jezusa Chrystusa? Czy byś chciał Go poznać? Jego obecność, Jego Ducha Świętego. On jest Duchem i On jest na tym miejscu. Słowo Boże mówi, że gdzie dwaj lub trzej zebrani w Jego imieniu, On jest na tym miejscu. My jesteśmy tutaj dla was, w miejsce Chrystusa, sprawujemy poselstwo. To nie jest jakaś przepowiednia, czy jakieś nie wiadomo co. To jest ewangelizacja, pełna Ewangelia. Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty dokonał wszystko. On wziął twój ból. I może ty czujesz gdzieś ból w swoim ciele. Jeśli masz ból w swoim ciele, ból psychiczny, ból emocjonalny, może być uzdrowiony przez moc imienia Jezus. My jesteśmy ludźmi, którzy na co dzień uzdrawiają chorych. Chorych. Jesteś chory w swoim ciele, podejdź do nas. My złamiemy moc choroby i ona odejdzie raz na zawsze. Jeśli masz problemy emocjonalne, możesz podejść do nas. Możesz podejść. My jesteśmy Kościołem żywym. Kościół to nie budynek zbudowany z cegły. Kościół to odrodzeni z Bożego Ducha, Jego ludzie. Jego ludzie.
On nie mieszka w budynku z cegły. On mieszka w odrodzonych sercach. My poznali Go personalnie. On nas ożywił ze śmierci do życia i staliśmy się nowi. Nowi. Nic nas nie naprawił. Staliśmy się nowi i ożywieni. Ożywieni przez Jego Świętego Ducha. Przez Jego Świętego Ducha. On jest dostępny dla ciebie. Jesus is wonderful. Jesus is beautiful. King of Kings, Lord my Lord. On wkrótce wraca na tę ziemię. Jezus wraca na tę ziemię już wkrótce. Po tych, którzy są Jego. Czy ty będziesz z Nim na wieczność, czy nie będziesz? Musisz sam sobie zadać pytanie. Czy będziesz z Jezusem na wieczność, albo nie? I z Jezusem na wieczność nie stajesz przez jakiegoś pośrednika. On jest jedyną drogą do Ojca. On jest jedyną drogą do Ojca. Jezus Chrystus. Jezus Chrystus. Jego święte imię jest ponad wszystko. I na imię Jezus zegnie się wszelkie kolano. I każdy będzie wyznawał Jego imię. Każdy. My jesteśmy ludźmi, którzy Go szczerze poznali. Zadaj sobie pytanie, czy Ty Go poznałeś szczerze? Możesz Go dziś poznać, wzywając Jego świętego imienia. Jeśli uczynisz to szczerze z serca, na Twoją decyzję spłynie moc. I zobaczysz, że to jest osoba. On przyjdzie i objawi Ci się jako Duch Święty. I odczujesz Jego obecność. Odczujesz ją w ciele, tak samo jak odczułem ją ja. I wiele innych ludzi, którzy się z Nim spotkali. Możesz odczuć Go. Możesz Go odczuć w ciele swoim. Możesz Go odczuć we wnętrzu swojego odrodzonego ducha. Jeśli jesteś odrodzoną osobą, możesz Go odczuć. Jeśli nie jesteś odrodzony, możesz Go dziś zaprosić do swojego serca i staniesz się wtedy nowym stworzeniem. Nowym. On zabije wszystko w tobie, to co jest śmiertelne, do śmierci i wzbudzi w ciebie nowego człowieka. Nowego. Nowy człowiek. Nieodreperowany, lecz stworzony z Ducha Bożego. Ty możesz takim być też. My jesteśmy ludźmi przebudzenia, którzy realnie Go poznali. Dziś wezwij imienia Jezus. Póki jest dzień.
Póki jest ten dzień dzisiaj, 7 grudnia, możesz Go wezwać. Jeśli uczynisz to szczerze z serca, gwarantuję Ci, że przyjdzie Duch Święty i wtedy odczujesz Jego obecność. Nie zmarnuj swojej szansy dzisiaj. Nie zmarnuj jej. Wezwij imienia Jezus. Szczerze z serca, abyś na wieczność nie był z Lucyferem. Abyś na wieczność był z Nim. Z Królem Królów, Panem Panów. I On wleje Ci pokój w serce. On rozleje miłość w serce. Jeśli masz ból w ciele, jakikolwiek, możesz podejść do nas. Pomodlimy się o Ciebie i ból odejdzie. Nieważne jaki. Czy ból fizyczny, czy może jakaś choroba. Nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia. Na imię Jezus choroba odejdzie. I każdy demon odejdzie. Na imię Jezus. Jezus, święte, cudowne imię. I choćbyś dzisiaj miał wszystko zapomnieć, nie zapomnij jednej rzeczy. Potrzebujesz narodzić się na nowo z Bożego Ducha. Potrzebujesz spotkać się z Bogiem. Potrzebujesz. I nie mów, że nie. I nie każę ci się modlić jakimiś wyuczonymi modlitwami. Szczerze z serca powiedz Mu, że Go potrzebujesz w kilku zdaniach. I przeproś Go, że żyłeś bez Niego. I On ci się objawi. Gwarantuję ci, że ci się objawi.
Unleash your creativity with Creative
Koramasia brandoro sokorividus.
All your print-on-demand needs.
Jezus, święte imię. Robosotra makaja vagas.
An extensive library.
Sokoro mogongaramadaria basekio. Soro magara basitia magas. Robo bosotoro makaria mandagaria dosoribia manasagaria dos. Shure megeria mamas. Dziś może być nowym człowiekiem. Nowym. Nie współczesnym. I idącym gdzieś bez celu i bez sensu, bez wartości. On jest światłem. On powiedział, że On jest światłem. On powiedział, że On jest słowem. I On powiedział, że On jest drogą. On powiedział, że On jest zmartwychwstaniem. To jest akt twojej decyzji. Zadecyduj, że chcesz być z Nim. Że chcesz być z Jezusem. Nie z diabłem. Nie z diabłem. Nie pozwól, by Lucyfer władał twoim życiem. Zawołaj dziś do Niego. Szczerze z serca. Zawołaj do Jezusa. Do Jezusa. Nie do jakiegoś świętego z obrazka. Do Jezusa. Zawołaj szczerze z serca.
On jest dostępny dla ciebie. Dostępny jest dla ciebie Jezus dziś. Dziś możesz być Jego własnością. Jeśli zawołasz do Niego, możesz być Jego własnością na zawsze. I odbierzesz władanie diabła z twojego życia, jeśli zadecydujesz, że Jezus chce być twoim dzieckiem, twoim synem, twoją córką. Diabeł straci prawo do twojego życia. I po śmierci będziesz w niebie, nie w piekle. Nie w piekle z diabłem. Niektórzy mówią, że chcą być w piekle. Czy chcesz być tam, gdzie wielkie katorgi są? Czy chcesz być w ogniach piekielnych? Czy chcesz tak dokonać wyboru, żeby sobie utrudnić swoje życie? Czy chcesz być w ciągłych zmaganiach i w boleści? Czy chcesz, żeby ci się źle wiodło? Chyba nie. Człowiek chce dobrze, podświadomie, na pewno chce dobrze. Nie chce, by mu się źle wiodło w życiu. Więc dziś zadecyduj, żeby po śmierci być z Jezusem. Nie z Lucyferem. Nie z Lucyferem. Bo Lucyfer zawładnął światem. On zawładnął nim. I dla ludzi to jest śmieszne. To nie jest śmieszne, to jest realia. Albo włada w twoim życiu Jezus, albo włada w twoim życiu Lucyfer. Nie ma nic innego. Słowo Boże nam mówi w liście do Rzymian 8:14, że tych, których prowadzi Boży Duch, są Jego dziećmi. Jaki duch się prowadzi? Albo duch zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, albo duch Lucyfera, nie ma nic innego. Czy masz tą świadomość w sercu, że po śmierci będziesz z Nim? Jeśli tej świadomości nie masz, odpowiedź jest prosta. Albo piekło, albo niebo. Sam dokonujesz wyboru. Sam dokonujesz wyboru. Kora maseke abrandoro sebia. Sam dokonujesz wyboru. Wybierz Jezusa, będziesz żył. Nie wybieraj tego frajera diabła, bo cię zniszczy całkiem. W chorobach, w nałogach. To ci sprawi diabeł. Rozbije ci małżeństwo. Wprowadzi cię w nałóg. W długi. I wiele innych rzeczy. To sprawi diabeł.
Więc Jezus wyprowadza jeńców na wolność. Uciśnionych wyprowadza na wolność. On przyszedł dać świadectwo prawdzie. Tak samo my dziś dajemy świadectwo prawdzie. O tym, że On nas zmienił i ożywił nas. Ty też możesz być ożywiony poprzez akt swojej decyzji. Ożywiony Jego Świętym Duchem. Możesz być ożywiony. Jeśli jesteś chory w swoim ciele, a słyszysz mnie, podejdź do nas. Pomodlimy się o ciebie. Choroba odejdzie. Przez moc imienia Jezus. Ten sam Duch, który podniósł Jezusa z martwych, jest dostępny o krok twojej decyzji. Nic się nie dzieli od tego, jak krok twojej decyzji. Jeden akt twój, jedna minuta twojego życia może sprawić to, że staniesz się nową osobą i nie będziesz musiał się lansować pewnymi rzeczami. Nie będziesz musiał sobie dobrze wychlać, czy dobrze sobie popalić zielska, czy innych rzeczy, żeby się lepiej poczuć. Nie będziesz musiał. Duch Święty cię wypełni i wszystkie twoje ciągoty odejdą. Może się zmagasz gdzieś. Może się zmagasz emocjonalnie. Może się zmagasz. Po nocach nie śpisz. Może nie śpisz po nocach. Podejdź. Pomodlimy się o ciebie. Twój sen będzie spokojny. Korama singi oboromamana. Lejamaso. Wilusa magongo. On jest dostępny dla ciebie. Zmartwychwstały Jezus. Zmartwychwstały. Tak jak słyszysz. Bóg dał ci uszy, byś słyszał. Niektórzy nie mogą słyszeć i żyją. Słowo Boże mówi, że Bóg dał ci uszy, abyś słuchał. Podejmij dobrą decyzję. Uczyń Jezusa swoim Panem i Zbawicielem. A będziesz uratowany. Uratowany od śmierci, od piekła. Uratowany na zawsze. Na zawsze. I będziesz miał pewność, że po śmierci znajdziesz się z Nim. Nie z Lucyferem w piekle w ogniach. Nie z Lucyferem w jeziorze ognia. Chyba tam nie chcesz być. Chyba że dokonujesz wyboru. Że marzy ci się, masz takie może marzenie, żeby ci ciągle smagało, żeby ci ciągle źle było. Ciągły ból chcesz przeżywać może. Twój wybór. Jeśli chcesz przeżywać ciągły ból, ciągłą udrękę, ciągły dyskomfort, ciągły rozstrój nerwowy, może chcesz przeżywać.
Podejmij dobrą decyzję. Możesz przeżywać pokój, miłość, radość, szczęście, bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, zaopatrzenie. Miłość. Jezus to miłość. Prawdziwa. Prawdziwa. Dziś dokonaj dobrego wyboru. Dokonaj dobrego wyboru. I uczyń Jezusa swoim Panem. Uczyń. Nie uczynisz Go, idąc do przyjęcia jako ośmioletnie dziecko w białej sukience. I gdy ksiądz ci poda biały opłatek na język, powie ciało Chrystusa. Tak się nie przyjmuje Go. Ty musisz sam dokonać wyboru. Słowo Boże nam mówi w liście do Rzymian, że musisz ustami swoimi wyznać Jezusa Panem, a w sercu uwierzyć, że Bóg wzbudził Go z martwych. Wtedy będziesz uratowany i staniesz się nowy. Nowy. Zielona brama, tak jak mówiłem. Miasto królów. Ty dziś otwórz bramę swojego serca dla zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Nie zamykaj bramy swojego serca. Nie zamykaj jej. Wezwij Jego imienia.